Zobacz, tak niby kochasz swoją robotę, nie? Bo jak z niektórymi rozmawiam, no to oni kochają swoją robotę, no to jak to jest, że kochając tą swoją robotę, jutro jest poniedziałek, a tobie już dzisiaj w niedzielę gul gdzieś tam podchodzi do gardła i najlepiej by było, jakby ten poniedziałek się nie pojawił. No niestety się pojawi i będzie się pojawiał przez całe życie, dopóki czegoś z tym nie zrobisz. No i teraz co by było, jakby był sposób, dzięki któremu w końcu pokochałbyś te poniedziałki, dzięki któremu w pewnym momencie byś zrobił taki układ w swoim życiu, że czy pójdziesz do tej roboty, czy nie pójdziesz do tej roboty, i tak, i tak przeżyjesz, i tak, i tak twoje rachunki będą opłacone. Co by było? No właśnie, ja znam taki sposób. Jak chcesz się dowiedzieć, jaki to może być sposób i czy to jest sposób prawidłowy i tutaj atrakcyjny dla Ciebie, zaobserwuj po więcej lub odezwij się. Odpiszę, powiem Ci co i jak. Trzymaj się, cześć, cześć.